Każdy z nas jest, był lub będzie pacjentem. Niektórzy z nas trafią na blok operacyjny. W tym programie pokazujemy Wam, jakie tajemnice kryje w sobie ta część szpitalnego świata. Przewodnikiem w tej podróży będzie dr Łukasz Grabarczyk, neurochirurg, wykładowca uniwersytecki, sekretarz Towarzystwa Neuromodulacji. Prywatnie pilot i żeglarz.
W tym programie pokazujemy Wam zaawansowane i skomplikowane operacje, ale pokazujemy również te najczęstsze. Dzisiaj jesteśmy w Piszu.
Powiemy, czym jest cholecystektomia.
Cholecystektomia, czyli jak każda ektomia z łaciny to jest usunięcie, wycięcie.
Chirurdzy z Pisza przez dziurkę od klucza będą wycinać pęcherzyk żółciowy.
Operacja kamicy pęcherzyka żółciowego metodą laparoskopową jest najczęstszą operacją wykonywaną na świecie u osób dorosłych.
Na tę operację czeka dziś pani Jolanta. W ciągu ostatnich 12 miesięcy przeszła już 3 zabiegi operacyjne. Z usunięciem pęcherzyka żółciowego bardzo długo zwlekała.
Bóle brzucha, klatka piersiowa. A to idzie aż pod boki tutaj i wymioty. To i tak żeśmy przeciągali właśnie od stycznia. Dlatego, że w październiku miałam operację, zaraz za 3 miesiące w styczniu miałam operację. Jednak jedna narkoza, druga narkoza. No i zaraz by była trzecia, tak? No to żeśmy tak jakoś, no ja chyba wytrzymałam ten ból i... Bo tak jak ja pracuję fizycznie, to jest mi ciężko. Jak coś boli, jest ciężko. Jak jest gorączka czy coś, jest ciężko, no ale człowiek nie chce chodzić po zwolnieniach, no to chodzi do pracy, tak? Weźmie tabletki, no a już tu wiem, że no niestety nie. Strasznie ból jest. Jest naprawdę duży ból. Mocny taki. To boli wszystko tu. Jak złapię. Bo bez tabletki się nie da.
Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, że będę normalnie funkcjonowała, że pójdę do pracy. No i że będzie dobrze, tak.
Pani Jolanta ma kamicę pęcherzyka żółciowego. Czym jest to schorzenie, skąd się bierze i jakie jest leczenie? Pytamy doktora Andrzeja Górskiego, ordynatora oddziału chirurgii ogólnej Szpitala Powiatowego w Piszu. To on będzie jednym z chirurgów operujących panią Jolantę.